Halo kochani, dzień dobry, witam Was w taki fajny jeszcze dzień, być może jeden z ostatnich takich letnich dni, można powiedzieć w październiku. Mi tu możecie zobaczyć, full słońce świeci po oczach, dlatego po prostu trudno mi jest patrzeć. Cóż, ja się wyrwałem na chwileczkę z pracy na taki krótki spacerek. Mam okienko, nawet dwa pod rząd, tak więc tak wyszło dzisiaj. No i no, może i nawet dobrze wyszło. Nie wiem, czy tam widać za mną, ale tam są takie przyrządy do ćwiczeń, więc tam sobie byłem przez chwileczkę, coś tam poćwiczyłem. No i przespacerowałem się troszeczkę, teraz siedzę na ławeczce. Cóż, taka historia. Także wykorzystałem sobie ten wolny czas po to, żeby wyjść i skorzystać jeszcze z tego słoneczka i z tej fajnej pogody. Chyba 17 stopni jest. Słońc na pewno więcej. Naprawdę cieszę się. Przyjemnie posiedzieć. To jestem w takim miejscu oddalonym o 5 minut drogi z mojej pracy, tak więc bardzo bliziutko. Myślę, że to miejsce znacie, bo nieraz was zabierałem tutaj do tego miejsca właśnie w takich momentach, kiedy miałem jakiś wolny czas. <laughs> Zazwyczaj tu przyjeżdżam, jak po prostu mam czas w pracy. Także pomyślałem sobie też właśnie o vlogu, że fajnie by było, myślę tak, z wami znowu tutaj się spotkać. No i pokazać wam znowu okolice, to miejsce i co ja tutaj robię, co się tutaj wydarza. Mogę wam powiedzieć tak, że zaczynam być pozytywnie zaskoczony Adelcią, moim nowym pieskiem, bo ona skończyła 8 miesięcy i jak skończyła 8 miesięcy, to w ogóle jej zachowanie tak się zmieniło. Ona się stała po prostu takim fajnym pieskiem. Bardzo się zrobiła przyjazna. Nie gryzie już, ale jest grzeczniutka i taka milutka. Coś się stało z pieskiem po prostu, a taka ładniutka się zrobiła i w ogóle troszkę przybrała na wadze. Teraz to zupełnie przypomina labradora. Ona ma jeszcze 4 miesiące czasu, żeby wyjść z tego trybu szczeniaka, ale idzie to w bardzo dobrym kierunku. Tak więc my już wszyscy jesteśmy zadowoleni bardzo z Adelci. Może jakieś zdjęcie wam dam takie aktualne, dobra? Pod koniec tego filmiku to ją sobie zobaczycie. Na co dzień ona mieszka z rodzicami, ale tam w domeczku, nie? Ale byłem ją odwiedzić teraz w weekend. Tydzień temu się spotkaliśmy i to były bardzo przyjazne spotkania. Bardzo.
Tak więc na kolejne wakacje myślę, że już będzie pełnia szczęścia, jak Adelcia z nami pojedzie. To będzie po prostu bardzo fajniutkim już pieskiem. Cóż, moi drodzy, napiszcie, co tam u was. Jak się macie, jak spędzacie czas, jak szykujecie się na ten tydzień. No i <clears throat> ja wam zamieszczę kilka zdjęć tutaj pod koniec tego filmu i życzę wam oczywiście fajnego tygodnia, żeby wam się wszystko tutaj dobrze poukładało i powiodło. Tak więc do zobaczenia. Pa, pa.